Na Uniwersytecie Warszawskim pracowała jeszcze przedwojenna kadra, na przykład profesor Kotarbińska, Janina Kotarbińska, profesor Osowska. Czasem przychodził profesor Tatarkiewicz. Tak było do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. No potem sytuacja się zmieniła. I w związku z tym, no, jeśli miałbym opowiadać o tym, jak się studiowało, no to trzeba by wyróżnić te dwa etapy, do sześćdziesiątego siódmego roku oraz po sześćdziesiątym siódmym roku, bo to są te etapy siódmy, ósmy rok, że tak powiem, to są, to jest ten okres strajków studenckich i demonstracji. Okazało się bowiem, że profesor w tym czasie zajmował się teorią poznania, natrafił na jakieś problemy związane, no, z poznaniem humanistycznym, z którymi tam nie bardzo sobie radził. No i chciał wiedzieć, co historyk ma do powiedzenia na temat teorii poznania, prawda, humanistycznego. No i w związku w ten sposób, że tak powiem, zostałem wciągnięty w problematykę teoriopoznawczą i metodologiczną. A tym Heglem zajmowałem się jako hobby, prawda, i napisałem parę artykułów, które ukazały się w Polsce i za granicą. Ale książki pisałem na temat teorii poznania oraz mm, metodologii. Fascynowała mnie również precyzja i dążenie do precyzji, jeśli chodzi o mm, filozofię humanistyki, metodologię humanistyczną. I w, i to, to zauważyłem zarówno w pracach profesora Kmity, jak i profesora e, Nowaka, jak i profesora Sucha, czy profesora Topolskiego. Tak. No więc tutaj to jest ta szkoła, no byśmy powiedzieli, stanowiła pewien etap rozwoju polskiej i nawet, można powiedzieć, europejskiej metodologii i filozofii nauk. Ta trudność, że tak powiem, e, pracy historyka polega na tym, że oprócz stwierdzeń faktów, on musi dokonywać selekcji faktów. No i ta selekcja faktów, no, jest dokonywana w oparciu o pewne wartości. No i tutaj może dokonywać w oparciu o pewne wartości, powiedzmy, polityczne, narzucane lub osobiste preferencje, lub też dokonywać w oparciu o wartości na przykład ogólnospołeczne, czy narodowe, czy powiedzmy kulturowe, czy uniwersalne, ogólnoludzkie. I jak sądzę, rzetelny historyk powinien, i tak robi zwykle, że nie dokonuje tej selekcji arbitralnie, tylko właśnie uwzględniając pewne fakty. No niepodobna historii Polski pisać nie uwzględniając powiedzmy drugiej wojny światowej, czy powiedzmy tej bitwy pod Grunwaldem. Ale Jeśli tylko ograniczymy się do tego typu działań i zrezygnujemy z działań typu praksis, a więc z działań o charakterze moralnym, aksjologicznym, no to um, powstaje problem, czy na takich działaniach często tylko wąsko praktycznych, czyli działaniach, które pozbawione są wymiaru etycznego, czy my jesteśmy w stanie zbudować społeczeństwo, które będzie dobrze i w sposób trwały funkcjonować. No, mamy do czynienia dzisiaj z kryzysami. My zaufaliśmy, jak wspomniałeś właśnie, yy, zaufaliśmy tym działaniom instrumentalnym, racjonalnie instrumentalnym, ekonomii, czyli właśnie w praktyce to ekonomii, gospodarce, czy, czy temu biznesowi.
Racjonalnie instrumentalnie.
No i przeżywamy kryzysy. I przeżywamy kryzysy. No i te kryzysy mogą się fatalnie skończyć. Podobnie przed wojną. Zaufaliśmy ekonomii, prawom ekonomicznym czysto, no i to się fatalnie skończyło. Skończyło się y, kryzysem, y, kryzysami, wielkim kryzysem w latach trzydziestych. No i potem w oparciu o ten kryzys, czy na bazie tego kryzysu powstały ustroje totalitarne. Ja tu natomiast w tych swoich pracach nawiązuję do tych klasycznych ujęć rozumu znanych z, a, z prac Platona czy Arystotelesa. Mianowicie oni wyróżniali wiele rodzajów rozumu, no ale jeśli chodzi o ten wymiar poznawczy, to są dwa takie główne rodzaje, mianowicie tak zwany nous, no i dianoia albo logos. Ten drugi rozum to w dzisiejszych czasach nowożytnych był określany jako rozum instrumentalny, a ten pierwszy rozum, no to właśnie ja określam jako rozum aksjologiczny, on został jakoś zarzucony. I tu jest problem, że e, mówimy, że za, za dużo rozumu, trzeba ograniczyć rozum, dać e, miejsce na uczucia, na spontaniczność i tak dalej, podczas gdy w tych moich pracach jest taka teza, że właściwie dzisiaj mamy za mało rozumu.